W tym odcinku przedstawiam dziesięć faktów na temat Polski przesłanych przez widzów. Miejsce dziesiąte nadesłał Krzysio Płóciennik. Właśnie kończy się lato i żegnamy się z upałami. Zanim wysokie temperatury zrzucicie na globalne ocieplenie, wyobraźcie sobie, że w tysiąc dziewięćset dwudziestym pierwszym w miejscowości Pruszków odnotowano rekordową temperaturę czterdzieści i dwa dziesiąte stopni Celsjusza. Miejsce dziewiąte nadesłane przez Michała Raczkowiaka. Mimo że Narodowy Bank Polski nie chce zdradzić, ile kosztuje wyprodukowanie jednego grosza, szacuje się, że jest to koszt od pięciu do ośmiu groszy za sztukę. Miejsce ósme od Marcela Błażeja. Według Europejskiej Agencji Ochrony Środowiska Kraków jest trzecim najbardziej zanieczyszczonym miastem Europy. W pierwszej dziesiątce znajduje się aż sześć polskich miast, między innymi Katowice czy Sosnowiec. Miejsce siódme nadesłał Wiktor Wuda-Wódkiewicz. W Argentynie obchodzony jest Narodowy Dzień Polaka. Co roku ósmego czerwca upamiętnia się przybycie pierwszych Polaków do Argentyny. Wielu z nich zaczęło życie po drugiej stronie świata i uważa się ich za pracowitych i odważnych ludzi. Miejsce szóste nadesłane przez Kamila Małochleba. Tarnów jest polskim biegunem ciepła. Według meteorologów lato może tam trwać nawet do stu osiemnastu dni i panuje tam najcieplejszy klimat z całej Polski. Miejsce piąte nadesłane przez Kubę Gumułę. Półwysep Helski może zniknąć. Według niektórych naukowców w ciągu kilkudziesięciu do maksymalnie kilkuset lat połączy się on z resztą kraju. Miejsce czwarte nadesłane przez Mateusza Olejniczaka. Wśród krajów Unii Europejskiej Polska jest rekordzistą, jeśli chodzi o wiek wstępowania w związek małżeński. Typowy wiek to dwadzieścia cztery lata u kobiet i dwadzieścia sześć i pół u mężczyzn. To o siedem lat wcześniej niż na przykład Szwedzi. Miejsce trzecie nadesłane przez Zuzę Niczkę, choć lekko poprawione. W ciągu ostatnich dwudziestu lat drastycznie wzrosła ilość otyłych dzieci w Polsce. W tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym piątym wynosiła ona niecałe dziewięć procent, a dziś wynosi prawie szesnaście procent. Częściej otyli są jedynacy. Miejsce drugie od Patryka Wiśniewskiego. Język polski uznany został za najtrudniejszy język na świecie. Powodem są przypadki, szybkość mówienia i skomplikowane reguły. Nawet Tolkien, władający trzydziestoma językami, uznał polski za zbyt trudny. Miejsce pierwsze nadesłał Kamil Otręba. Angielska nazwa naszej stolicy Warsaw może być dosłownie przetłumaczona jako miasto, które widziało wojnę. Jest to o tyle trafne, że po upadku Powstania Warszawskiego i dalszych zniszczeniach osiemdziesiąt pięć procent budynków stolicy leżało w gruzach. Pozostając jeszcze w temacie języka, kliknijcie tutaj, by zobaczyć, jakie wyzwanie Empik School rzucił mi i reszcie ekipy Biuru. Poza tym do końca września wysyłajcie mi na fanpage fakty na temat ludzkiego ciała. To by było na tyle, a my widzimy się już niedługo. Piona!